Tak, wychodzimy.
O, nagramy tamte samochody.
Wychodzimy sobie z klatki. Jest godzina za dziesięć ósma. Będziemy iść do szkoły.
Mim, popatrz, jeszcze śnieg.
Tak.
Ile tu samochodów. I właśnie one mi przeszkadzają w lecie jeździć na rowerze.
Mhm. Teraz poczekaj tu na mnie. Ja pokażę, jak wygląda przejście dla pieszych. O, i właśnie nic nie widać, czy wyjeżdża samochód. Tak się przechodzi. I tutaj jest super zakręt, gdzie jak są ustawione samochody właśnie, to nie widać, czy coś nadjeżdża z naprzeciwka. Tu jest podobna sytuacja. Pan musi nas przepuścić teraz. Ten tutaj się już prawie wbił w drugiego. Tak. Zatrzymał się pan, bo widzi, że filmuje. Wiesz, nie wie.
Dosłownie też. Ale...
No, a drugi by wjechał w niego, ale to nic. No niestety takie tutaj są realia.
No ale...
Tutaj mamy wyjazd właśnie przy ulicy Radzyńskiej.
No ale to szczęście, że
Ulica, która prowadzi do szkoły. Idziemy teraz w stronę szkoły.
widać y, sobie parking jakiś zrobił.
Ulicą, która o, też tak wygląda właśnie. Ulicą, drogą.
O!
Tu zaczynają już wracać samochodziki, które odwożą dzieci do szkoły, przedszkola. Wyjeżdża następny, a z tyłu jedzie za nami kolejny, który musi lawirować. My musimy się zatrzymać. Ten musiał zjechać. I idziemy dalej.
I to jest niebezpiecznie omijać tak samochody, bo jeden samochód może na ciebie wtargnąć. Grozi niebezpieczeństwo potrącenia. Jeśli nie wpora się uniknąć, radzę wskoczyć na trawnik.
Trawnik. Powinno być przejście. Normalnie powinien być Chodnik.
Wiem, ale e, jeśli, jeśli jeszcze nie będzie tego chodnika, to trzeba wskoczyć na trawnik, żeby nie zostać potrącony.
No, ale zobacz, jakie jest błoto akurat.
To nic, to się wyczyści.
Się wyczyści.
Ważniejsze jest bezpieczeństwo.
Następny jedzie, więc musimy zejść. No i proszę, mamy dwupasmówkę. Dziecko musi się zatrzymać. Pan się zatrzymał.
Kla- klasy cztery, klasy cztery osiem albo teraz cztery sześć mogą już same iść do szkoły.
Wyjeżdżajcie następne.
Natomiast młodsze dzieci jak klasy cztery, znaczy jeden trzy, muszą iść z rodzicami, ponieważ grozi im niebezpieczeństwo potrącenia. Jedna chwila nieuwagi i już jest się potrącony.
No niestety. Tu stoją słupki do przedszkola, więc rodzice parkują samochody przed słupkami. Tu mamy wjazd do szkoły, ale on jest zamykany tylko dla nauczycieli.
O, tam jest Asia!
Dobrze. Dobrze. Tu nam się udało.
Ludzie wydrążyli sobie tam ścieżkę.
Tu dzieciaki wysiadają. Ech.
Zrobili sobie parking na błocie.
No niestety, no, gdzieś, Zuziu, trzeba się zatrzymać, żeby te dzieci dowieźć do szkoły i do przedszkola. Dzień dobry.
Do...
Cześć, Jasieńka.
Cześć. Z utęsknieniem czekamy na chodnik i na parking.
Dobra, Zuza, biegnij, do, biegnij już do szatni, ja zaraz przyjdę. Za chwilkę przyjdę. I teraz proszę. Nadjeżdża samochodzik. I niechby teraz dziecko wybiegało ze szkoły, no to finał byłby wiadomy. Dobra, to by było na tyle. Myślę, że wystarczy.
Będę mógł.